Dla nas i że wtedy pan nie protestował przeciwko tej umowie.
No tak, no minister spraw zagranicznych nie jest osobą, która wyraża swoje poglądy. No ja prezentowałem stanowisko rządu. Wtedy było takie.
Rządu Mateusza Morawieckiego.
No tak, no przecież przypomnę, że to jest kwestia umowy Unii Europejskiej z Mercosurem, odpowiada za to Komitet do Spraw Europejskich. Proszę spojrzeć na wypowiedź ministra Konrada Szymańskiego na Komisji do Spraw Integracji Europejskiej w lipcu 2019 roku. On mówił, że Polska popiera dwustronne umowy Unii Europejskiej, no bo bez tego Unia by traciła na znaczeniu. Aczkolwiek też zastrzegał, i to wtedy rząd miał tego świadomość, że jest pewne ryzyko dla robotników. I trzeba też powiedzieć, że dla rolników rzeczywiście.
Dla robotników czy dla rolników?
Więc to jest, no jeżeli ja mówię, no to mam do tego podstawy. To jest wypracowane stanowisko między resortami. Ale chcę od razu powiedzieć, że premier Mateusz Morawiecki razem z prezydentem Francji, premierem Belgii i Irlandii też wtedy zwracał uwagę we wspólnym liście do Komisji Europejskiej, że to może stanowić pewne zagrożenie. Więc no po prostu to jest sprawa taka, że no Polska opowiedziała się za tym, natomiast też dostrzegała pewne kwestie, wątpliwości, które mogą być niekorzystne dla Polski.
Ale jaka jest główna zaleta tej umowy z państwami Mercosur, z państwami Ameryki Południowej?
No przecież Unia Europejska chce być globalnym graczem. Żeby być globalnym graczem, musi mieć umowy z innymi ważnymi graczami, między innymi właśnie z Ameryką Łacińską, ale także ze Stanami Zjednoczonymi, z Azją i tak dalej. No nie może tu podchodzić w taki sposób, że ktoś inny tam będzie obecny w Brazylii, w Argentynie, że to będą Chińczycy rozwijać współpracę czy Amerykanie. Ona generalnie dla Unii Europejskiej jest korzystna, ale tu proszę zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Raz to, czy ta umowa powinna być i Polska powiedziała tak, a dwa, jaka jest jej treść. No i teraz oczywiście te negocjacje były prowadzone później. No ja za to nie odpowiadam, za tą treść.
No ale...
Komisarz Wojciechowski bardziej był w te kwestie włączony jako...
No on powiedział, że to nie jest zagrożenie, że rolnicy, którzy mogliby na tym stracić, to dostaną rekompensaty, że ich interesy są zabezpieczone. Tak mówi.
No ja też to słyszałem, więc proszę jego pytać. No, <clears throat> ale przywoływanie <clears throat> mojej osoby w tym kontekście jako tego, który wyraził albo zainicjował, czy ja, czy MSZ.
Nie, takie było stanowisko rządu Morawieckiego po prostu.
No oczywiście, no przecież nigdy minister spraw zagranicznych nie może.
Nie no, bo Jarosław Kaczyński potem nazwał pana eksperymentem <laughs> jako ministra spraw zagranicznych.
On nazwał mnie wcześniej z innego powodu.
Więc teraz PiS może mówić, my się odcinamy od Jacka Czaputowicza.
No ale no przecież jeszcze raz, to co ja mówię na konferencji prasowej z ministrem spraw zagranicznych Brazylii, to jest jedna rzecz i ona oczywiście jest ważna, natomiast trzeba zobaczyć i co mówił w Sejmie Osoba odpowiedzialna, przewodniczący Komitetu do Spraw Europejskich Konrad Szymański w lipcu na ten temat. Przecież tu jest stanowisko rządu, a nie konferencja prasowa ministra, który tylko odzwierciedla tą politykę rządu.
Rozumiem. Ja tylko ostatnie pytanie w tej sprawie, bo chciałam jeszcze inne wątki poruszyć, a mianowicie początkowo Francja też się obawia tej umowy, ale jednak ostatecznie, zresztą Karol Nawrocki namawiał prezydenta Macrona, żeby się sprzeciwiał, ale Francja ostatecznie aż tak bardzo nie protestuje, co oznacza, że jednak interesy rolników może zostały zabezpieczone.
Prawdopodobnie to na pewno też jest zagrożenie dla <clears throat> interesów Francji, ale tam są może inne kalkulacje, może eksport artykułów przemysłowych Francji do państw Mercosuru jest większy i ten balans trochę inaczej wygląda. Ja zgadzam się, że Polska jest w złej sytuacji, bo nasz eksport artykułów przemysłowych do państw Ameryki Łacińskiej jest dość niski i my raczej będziemy ponosić tego koszty. Owszem, gdy Niemcy zwiększą eksport, a my kooperujemy, nasze firmy kooperują w produkcji tych towarów przemysłowych z firmami niemieckimi, to też będziemy mieli z tego korzyść.
Chciałam zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo Jarosław Kaczyński na konwencji programowej oświadczył, że Francja i Niemcy chcą nam zabrać państwowość, suwerenność. No i o ile oczywiście wszyscy się przyzwyczailiśmy, że to Niemcy, prawda, tutaj czyhają na naszą suwerenność, to Francja przed chwilą PiS przecież popierał taką umowę o bezpieczeństwie podpisaną właśnie z Francją.
No, to mi trudno też to wyjaśnić, natomiast chcę powiedzieć, że to są pewne takie zaszłości z pewnego doświadczenia, bo prawda jest taka, że prezydent Macron występował bardzo ostro przeciwko rządowi Prawa i Sprawiedliwości i zarówno Niemcy, jak i Francja.
No bo krytykował łamanie zasad praworządności.
Mówię tu o prezydencie. Tak, i też inną politykę dotyczącą współpracy na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, czy przeciwstawianie się Nord Stream 2 i Niemcy i Francja, to nie tylko tego to dotyczyło. No i oczywiście politycy patrzą na to w ten sposób, skoro państwo nas atakuje, więc my tu czujemy się zagrożeni. To nie było dobre. Ja to rozumiem, ale też uważam, że język powinien w tej debacie być trochę inny, bardziej spokojny. Można wskazywać na pewne zagrożenia ze strony Unii Europejskiej, bo one niewątpliwie występują. Tam są różnice zdań między Polską a Niemcami, Polską a Francją dotyczące traktatów, dotyczące różnych polityk, polityki na przykład migracyjnej. Na szczęście jesteśmy wyłączeni z redystrybucji uchodźców czy polityki Zielonego Ładu. Więc te różnice występują i trzeba o tym mówić, ale w takim języku bardziej dyplomatycznym. I chcę powiedzieć, że to nie tylko dotyczy Prawa i Sprawiedliwości, bo te różnice też rząd Donalda Tuska wyraźnie stawia do negocjacji z państwami Zachodu i walczy o nasze interesy.
Jak pan sądzi, co się tak naprawdę wydarzyło, jeśli chodzi o politykę Donalda Trumpa? No bo cały czas słyszeliśmy, że już zaraz będzie się dogadywał z Władimirem Putinem, zaraz będzie koniec wojny, już spotkanie było planowane na Węgrzech, już Viktor Orban się witał z Gąską, a tu nagle się okazuje, spotkania nie ma, sankcje zaostrzono.
No wydaje mi się, że po prostu Władimir Putin nie jest gotowy na kompromis taki, który byłby do przyjęcia. Przede wszystkim dla Ukrainy, a co za tym idzie też dla Stanów Zjednoczonych, to znaczy zamrożenia na tej linii frontu, tego frontu, jak on teraz występuje. Rosja ma nadzieję na podbicie całego Donbasu, no i to jest główny przedmiot kontrowersji i rozbieżności. Myślę, że prezydent Donald Trump zdał sobie sprawę z tego po rozmowie Marco Rubio z ministrem Sergiejem Ławrowem i stąd ta decyzja.
No ale były też takie wieści, że Trump naciskał na Zełenskiego, że powinien oddać Donbas, a Zełenski powiedział nie.
No więc jest to może i prawdopodobne, stąd ta decyzja, ale trzeba przyznać, że jednak przyjął to do wiadomości, jeżeli tak było. Donald Trump wprowadza sankcje, nie spotkał się z Władimirem Putinem. Zobaczymy, jak to się skończy.
Ale wiele osób powtarza, no przecież te sankcje, kolejne partie tych sankcji, jedne, drugie, trzecie i Unia Europejska i Stany Zjednoczone, a Putin ma cały czas gospodarkę nastawioną na tryb wojenny i nie chce z tej wojny zrezygnować. To tak jakby te sankcje za słabo działały?
To prawda, tu jest 19. tura sankcji ze strony Unii Europejskiej, ale te sankcje są podobno teraz poważne, ale Władimir Putin mówi, że ich się nie boi. No, zobaczymy. Zgadzam się z tym, że sankcje były niewystarczającym naciskiem jak do tej pory, bo przecież i do dziś państwa europejskie handlują z Rosją, więc ta mobilizacja powinna być większa. I być może, miejmy taką nadzieję, idzie w tym kierunku, że teraz są wprowadzone sankcje na firmy eksportujące surowce energetyczne rosyjskie, to bardziej dotknie Rosję. Chodzi o to, żeby kalkulacja Władimira Putina co do opłacalności prowadzenia wojny się zmieniła, żeby mu się to przestało opłacać. A na razie on widzi, że potencjalne zyski z możliwego podboju są większe niż te koszty. No i Zachód musi wszystko zrobić, żeby Władimir Putin został zmuszony żeby mu się nie opłacało dalej prowadzić tej wojny.
Ale nie jest pan tym zaskoczony, bo z drugiej strony przecież Donald Trump jest zakładnikiem ruchu MAGA, a tam jest takie przeświadczenie i to widać w wypowiedziach działaczy tego ruchu, że Stany Zjednoczone powinny przestać się zajmować Ukrainą, Rosją, powinny tylko zajmować się interesami związanymi właśnie z wszystkimi krajami, które są najbliżej Stanów Zjednoczonych. Europa nie powinna Stany Zjednoczone w żaden sposób absorbować. A tu proszę, Donald Trump jakby idzie wbrew temu przekonaniu działaczy ruchu MAGA.
To, że nakłada sankcje, to nie jest jeszcze działanie wbrew. On rzeczywiście wycofuje się z Europy i tak powiem politycznie, no zwłaszcza finansowo, wsparcia dla Ukrainy. Jeżeli pomaga Ukrainie, to domaga się, by to Europa finansowała te zakupy, więc to nie jest sprzeczne. Natomiast bez rozwiązania tego konfliktu trudno, tak powiem, mówić, że Stany Zjednoczone jako ten potencjalny hegemon czy lider w świecie kontroluje sytuację. Poza tym jest tam też takie myślenie prawdopodobnie, że Donald Trump i amerykańska dyplomacja chciałaby przyciągnąć na swoją stronę Władimira Putina w rywalizacji z Chinami. No, na ile to jest realne, jak na razie się okazuje, to nieskuteczne.
A jakby pan opisał politykę polskiego rządu, jeśli chodzi o relacje z Chinami?
Zobaczymy. Były wypowiedzi ministra Sikorskiego, które krytykowałem, pokazujące na taki pewien równy dystans, to było w expose pierwszym między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Nie, teraz będzie taka integracja w ramach bloków i musimy, i to też mam tu na myśli też Unia Europejska, państwa europejskie, bliżej być Stanów Zjednoczonych, rozumieć ich oczekiwania wobec Polski, jeśli chodzi o politykę Chin. Nie oznacza to, że mielibyśmy sobie Chiny w jakiś sposób antagonizować. To jest nasz poważny partner, drugi, jeśli chodzi o import. Mamy bilans negatywny, jeśli chodzi o handel. Może uda się coś poprawić, więc powinniśmy utrzymywać pokojowe stosunki. Natomiast wiedzieć, że naszym gwarantem bezpieczeństwa są jednak Stany Zjednoczone, Unia Europejska i Zachód.
A może Sikorski prowadzi taką oto politykę, że jego przesłanie do Chińczyków jest następujące. Jeżeli będziecie nakręcać Putina, który dzisiaj jest od was zależny, jeszcze bardziej w stosunku do właśnie, żeby agresywnie atakował Ukrainę, a być może nawet inne państwa, to siłą rzeczy musicie sobie zdawać sprawę z tego, że wpychacie nas w ramiona Stanów Zjednoczonych, że wtedy my jesteśmy już całkowicie od nich uzależnieni. Więc że rząd polski stara się uświadomić Chinom, iż tak naprawdę polityka zachęcania Putina do jeszcze większej agresji może ostatecznie Chinom zaszkodzić.
Ja myślę, że to, co pani powiedziała, że rząd polski na pewno sygnalizuje Chinom to, żeby nie wspierały Rosji, a raczej popierały Ukrainę, ale to robią wszystkie rządy zagraniczne i nie ma co do tego żadnej wątpliwości, bo to jest w naszym interesie. Na ile nasz głos się tam będzie liczył? Na pewno odgrywamy pewną rolę w polityce Chin. Jesteśmy głównym państwem w Europie Środkowej. Mieliśmy taki format 16+1, później 17+1.
No, chodzi o tranzyt też towarów chińskich do Europy przez granicę polsko-białoruską między innymi.
No ale te towary idą przez wiele państw, jeszcze przed nami, za nami. Oczywiście ta granica z Białorusią to też jest osobny problem także dla Chin. No, Nie sądzę, że my byśmy mogli sygnalizować Chinom to, że my tu właśnie wpadniemy w ręce Stanów Zjednoczonych, bo jednak w tych rękach jesteśmy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i dobrze, że jesteśmy. Nam powinno przede wszystkim zależeć na tym, żeby nie zniechęcić w jakiś sposób Stanów Zjednoczonych do trwałej obecności wojskowej w naszym kraju, no i do bycia tym głównym gwarantem bezpieczeństwa.
Gazeta Wyborcza napisała: Karol Nawrocki nie odpowiada na zaproszenia Zełenskiego, kontakty uprzejme, ale bez konkluzji. I tutaj czytam, że minister Marcin Przydacz, odpowiadający za sprawy zagraniczne w kancelarii prezydenta, powiedział tak w TVN24: jeśli Zełenski chce zobaczyć Nawrockiego, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wsiadł w pociąg i przyjechał do Warszawy.
Ja myślę, że w dyplomacji jest tak, że prezydent, który ma mniejszy staż, pierwszy składa wizytę. Prezydent Karol Nawrocki składa w wielu miejscach już te wizyty, już od Stanów Zjednoczonych poczynając, państwa bałtyckie i tak dalej, wiemy o tym, a mało przyjmował głów państw. Z tego to wynika właśnie z tego pewnego protokołu, więc powinien moim zdaniem pierwszy pojechać. Natomiast to też pokazuje na pewną niechęć kancelarii prezydenta wobec Ukrainy. To będzie skutkować tym, że te kwestie ukraińskie będzie prowadzić raczej rząd, bo przecież po ataku dronów od razu tam pojechał minister Kosiniak-Kamysz, minister obrony, wicepremier też Radosław Sikorski, bo Ukraina jest bardzo ważnym partnerem w ogóle Europy w zapewnieniu bezpieczeństwa. Ma też te techniki związane ze zwalczaniem dronów. Jest niesłychanie ważnym też potencjalnym partnerem dla naszego przemysłu zbrojeniowego i dla współpracy wojskowej. I to, że prezydent taki pokazuje pewien dystans, to będzie skutkować tym, że on będzie raczej, on, a może i Polska szerzej wyeliminowany z tych różnych decyzji dotyczących Ukrainy.
Myślę, że prezydent się boi reakcji elektoratu Konfederacji, który jest często antyukraiński. A w sprawach o wyborach
Ja myślę też, chodzi o też, no trudno mi powiedzieć, moim zdaniem to wskazuje na brak doświadczenia dyplomatycznego. Być może ja na miejscu prezydenta Zełenskiego zrobiłbym ten krok. No przecież on przejeżdża przez Polskę często i przyjechał do Polski, co w zasadzie tak dalej. No ale też Ukraina ma świadomość, że to jednak rząd prowadzi politykę zagraniczną i te relacje z rządem rozwija dobro.
są kluczowe. Jacek Czaputowicz, był już minister spraw zagranicznych, był gościem Radia TOK FM. Bardzo dziękuję za rozmowę. Za chwilę informacja, a po informacjach Katarzyna Kolenda-Zaleska i Janusz Schwertner.
Dziękuję bardzo.